Kochani, w ubiegłym tygodniu kupiliście sobie fiszki. Chciałabym się dowiedzieć, w jaki sposób ich używacie, kiedy ich używacie. I chciałabym, żebyśmy się troszeczkę z nimi pobawili, żebyśmy troszeczkę sobie poćwiczyli. Zobaczymy, na jak, jak wygląda na dzień dzisiejszy y, wasz zasób słownictwa, jak sobie radzicie z tym, dobrze? Zaczynamy. Y, Kasieńka, powiedz, jak, jak uczysz się z fiszek.
Yy, poprzez zabawę.
Czyli jak?
Czyli rozkładam sobie razem z Jackiem i wymieniamy siebie raz na, raz na polski, raz na holenderski.
Jackiem. Okej, a gdzie je trzymasz najczęściej? Kiedy najczęściej z nich korzystasz?
Mm. W trakcie wolnego czasu i one są na stoliku przeważnie w pokoju, w stolowej.
Aha. A ty, Jacku, gdzie trzymasz swoje fiszki?
Mm, Też są na stoliku, y, a jeszcze jak mam przerwę w pracy, tak samo wyciągam, wyjmuję z plecaka.
Mhm. A w drodze do pracy masz możliwość używania?
No, no niestety, jak jadę autem, to nie bardzo.
Aha, czyli ty prowadzisz, więc nie możesz e, korzystać. A Bartek, ty?
Ja fiszki trzymam w kieszeni, jak tylko potrzebuję spojrzenia, czy tam brakuje mi słów, to wyciągam, szukam odpowiedniej fiszki i
A jak często słońce, y, ile słów na dzień się uczysz z fiszek?
o tak około dwudziestu dziennie.
Dziennie? No to super, no to pięknie. A ty, Brydzionia?
Ja fiszki trzymam e, w torebce przy sobie, jadąc autobusem do pracy bądź z powrotem. Od razu sobie przeglądam.
Okej.
E, połowę mam w domu, połowę mam u siebie w torebce, tak. Wszędzie, gdzie się daje.
A, a z których najczęściej korzystasz? Z jakiej? Znajdź pracę, z rozmówki grzecznościowe?
E, tutaj e, dokładnie tutaj z lekarzem związane to na razie to jest tak, na razie zaczęłam od tego po kolei.
Mhm. Usługi medyczne, aha.
Z jednego.
Czyli to, to, to ci jest najbardziej jakby potrzebne.
Wydaje mi się najbardziej takie fajne.
I pomaga rzeczywiście?
Pomaga dużo. Jest to o tyle fajna sprawa, że rzeczywiście to nie jest duże, jest małe, można włożyć wszędzie, można przy sobie nosić i to jest, to jest plus.
Super, dzięki. Michał?
Ja swoje fiszki trzymam przy łóżku, na stoliku i używam zawsze przed pójściem do spania.
Czyli nie obkładasz się książkami, po prostu bierzesz sobie kilka fiszek.
Nie mam wolnego Zawsze tak z, go- z godzinkę przed spaniem.
Okej, super. I jak dużo słów uczysz się tak w ciągu dnia, czy, czy tygodniowo?
No w ciągu dnia tak około pięćdziesięciu zawsze poczytam i na drugi dzień zawsze je powtarzam.
Okej, super. Ewka, a ty?
E, Ja mam moje fiszki w portfelu. Jak mam wolną chwilę, jak gdzieś wychodzę, to sobie po prostu je wyciągam, przykładam i patrzę.
Dzisiaj ich użyjesz?
E, Dzisiaj użyję na pewno. Dzisiaj idę do fryzjera. Będę tam na pewno z dwie godziny, także na pewno mi się przydadzą.
Czyli tutaj trwała ondulacja i karteczki w ręce.
Dokładnie, dokładnie.
To powodzenia.
Ale to jest naprawdę pożyteczne.
Super, trzeba wykorzystać każdą wolną chwilę, żeby z tego skorzystać, tak?
Tak.
Żeby, żeby, żeby się pouczyć troszeczkę. Każde wolne pięć minut, dwie minuty. Czeszę włosy, w jednej ręce mam karteczki, tak?
A że to jest małe i nie ciężkie, no to rzeczywiście można Dokładnie.
Wszędzie można zabrać, wszędzie ze sobą, dokładnie.
I to jest
Madziunia, a ty jak używasz?
Ja przed spaniem z moim chłopakiem bierzemy sobie na pół fiszki, żeby było porówno i wtedy sobie tak czytamy, odgadujemy, czy dobrze trafiliśmy, czy nie.
I kto jest lepszy?
Ja. <laughs> Jak zawsze.
No to słuchajcie, no to proponuję zrobić taką, taką zabawę, troszeczkę sobie poćwiczymy. Taka będzie dla was konkurencja. Podzielicie się tymi fiszkami i będziecie sobie na zmianę w parach zadawać pytania i zobaczymy, kto ile punktów uzbiera, kto jest lepszy, czy rzeczywiście Magda, czy Arek, czy Michał, czy Ewa, czy Brydzia, czy Bartek, czy Jacek, czy Kasia.
Zapewne Magda.
No, to dobra, to powodzonka. Masz już przygotowane do niego hasełka?
Tak, mam.
Okej, no to zaczynajcie.
Mm, de kandydat.
Dobra, to
Możemy sobie sami.
Tak, wszyscy się sobie, ba- bawcie się po prostu nimi.
Po holendersku czy po polsku?
Biuro.
Po polsku.
Dobrze, punkcik.
Het kantoor.
Bardzo dobrze, Michał. Jeden punkt dla ciebie. E, dla mnie proszę po holendersku.
Super. Was de konto.
E, stała umowa.
Ubiegać się o pracę.
Heel goed.
Holenderski czy polski?
Solliciteren.
Het ontslag.
Punkcik. Ładnie.
Zwolnienie.
Bardzo dobrze.
Biuro pośrednictwa pracy.
Co to jest z holenderskiego na polski?
Holenderski.
De review.
De opleiding.
E, d- e, wykształcenie.
Super, dla ciebie.
Bedrijf.
Super, jest punkcik.
Polski, holenderski.
Po polsku.
Szukam pracy.
Ik zoek werk.
Bardzo dobrze. Następny.
Holenderski.
E, po polsku może.
Z holenderskiego na polski.
Transport publiczny.
Po
Het openbaar vervoer.
Brawo, super. Ewka, ile masz już punktów?
Trzy.
Trzy na trzy?
E, Michał, holenderski czy polski?
Po polsku.
Po polsku. Dalej płacić.
Maksymalnie.
Loon betalen.
Bardzo dobrze.
No super, pięknie.
Maksymalnie.
A,
E, polski.
E, co to znaczy de rekening?
Funkcje? De punkcie. Oj, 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 minus jeden punkt.
Bartek, tak, minus jeden.
Ja mam minus pięć.
Rekening.
Zamienimy się. Szanse wyrównane. Holenderski czy polski?
Holenderski.
Daj mu jakieś podpowiedzi, słońce.
Eee, masz w banku.
Szkolenie.
Założony w banku, tak.
Wpłacasz pieniądze, wypłacasz
Nie wiem. Minus jeden, Michał.
Michał, na czym się wyłożyłeś?
Szkolenie.
Na szkoleniu. Holenderski.
Holenderski. Het Urlop.
Eee, go, płata za godzinę. Ja nie wiem.
Wynagrodzenie za godzinę.
No. Dobra, zaraz mamy minus jeden, plus jeden. Eee, holenderski, polski.
Ubiegać się o pracę.
Kontrakt na stałe.
Het vaste
Super!
Doradzać?
Kierownik.
Holenderski.
De Leider.
Po polsku się nie wypowiadam.
Mana.
Ik zoek werk.
Kierownik.
Szukam pracy. Holenderski, polski.
Kierownik.
Het openbaar vervoer.
Jaki skąd?
No właśnie.
Transport publiczny.
Dwa razy
Super! Zobacz, zapamiętałeś!
Po polsku.
Zobacz.
Dwa razy, no dwa razy po polsku jest.
To może być słońce, obydwa, tak, jak najbardziej.
E, zwolnienie. Holenderski, polski.
Het bedrijf.
Holenderski.
Adviseren, ja?
Samenwerken.
Czas pracy.
De opleiding.
Dobrze.
Het kantoor.
Biuro.
Szkolenie.
Dobrą pensję.
Bardzo dobrze. Ja się zgubiłam w punktach, mniejsza z tym, mamy minus minus jeden na razie. E, holenderski.
Pożyczka.
Doorbetaling.
Dalej płacić.
Dobrze.
Holenderski, polski.
Polski.
Kontrakt na stałe.
No, jakby
Dobrze. Dla mnie holenderski.
Wracam z pracy późno.
Het Urlop.
Wynagrodzenie za godzinę. Holenderski, polski.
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 Kom laat. Ik kom laat vrouw.
Kierowca.
Specjalnie to zrobiłaś?
Pamiętałeś przed chwilą.
Nie, nie wiem. Het openbaar vervoer.
Pół punkta.
Ewka, czy myślisz, że łatwo byłoby znaleźć te słówka w słowniku?
Nie. Nie, wydaje mi się, że nie, bo to są takie codzienne słówka, których używamy na co dzień, które są naprawdę przydatne.
Nie,
I jest to pod ręką, zawsze można znaleźć, tak?
O, na pewno tak.
Ale nie tracimy czasu też na szukanie tych słówek, a, a szukanie jednak słówek to zajmuje mnóstwo czasu.
Na szukanie, dokładnie. Mhm.
To jest prawda.
Siadamy i się uczymy.
I wiecie, że ze słownikami jest różnie, ciężko dostać tak dobry słownik, żeby wynaleźć wszystkie te słowa, których potrzebujemy.
Wszystkie słowa, dokładnie.
A tutaj tak, jakby w jednym miejscu można znaleźć to wszystko, czego dokładnie potrzebujecie w danej dziedzinie.
Zazwyczaj połowy nie ma. Dokładnie.
No i jak wam idzie? Jak rezultaty?
Bardzo dobrze.
<laughs>
Michał się czegoś nauczył.
Michał, czego się nauczyłeś?
Transport publiczny.
<laughs> Jak jest transport publiczny?
Het openbaar vervoer.
<laughs> Super!
Bardzo dobrze.
Brawo dla Michała! <laughs> Kochani, a tutaj jak idzie Bartkowi?
Dobrze jest połowa. Dobrze, połowa źle. Z twojej strony tak samo.
Czyli pół na pół.
Nie, z
Dobra, dawaj
Dokładnie.
mojej, mojej strony gorzej.
holenderski.
Bartek, wiesz, jak ty się uczysz dwudziestu słów dziennie, to za tydzień już będziesz miał inny wynik. <laughs>
Dni wakacji. Ja nie wiem w
Dni
A
ogóle, jak to po
urlopu.
Brydzionia?
Dni urlopu.
polsku mówić, ty. Dni urlopu.
No zdarzają się, że znam, zdarzają się, że nie, no ale wszystko do...
Większość, większość zna, tak?
Gdybyśmy wszystkie słowa znali, nie potrzebowalibyśmy fiszek.
Nawet piętnaście.
Dokładnie. Nie byłoby czego szukać.
Po to je mamy, żeby się z nich uczyć, tak?
Tak, o to chodzi.
Tak.
Het omslag.
Jak u was? Jak u was?
Dwa do jednego.
Dwa do jednego. I kto wygrał?
Jacek.
Jacek wygrał. Gratulacje.
Dziękuję.
To już?
Jak jest, <laughs> jak jest firma?
Już koniec?
Kochani, nie, powiedzcie mi, powiedzcie mi, jak wam się podobała ta, ta zabawa z fiszkami?
Het bedrijf.
Czy jakieś nowe słówka?
Super zabawa. Fajna zabawa, nowe słówka, można się pośmiać, bo czasami można się pomylić, ale poprawiamy się oczywiście nawzajem.
Okej. I dużo z tych słów znaliście, czy, czy rzeczywiście są słowa, które po raz pierwszy widzicie na oczy?
No, pół na pół.
Są słowa, które po raz pierwszy widzimy, tak.
Mhm.
Połowę się już znam, połowę no.
Okej. A u was, Ewka? Jakie wasze uwagi na temat tych fiszek?
Bardzo dobrze. Jednego słówka się nauczyłem, którego nie znałem wcale.
A tu nie tylko słówka są, tylko pełne zdania są.
Którego w ogóle nie miał styczności.
Zdania.
Tak.
Całe zwrot.
Całe zdania są zwroty.
Całe zwroty, dokładnie. Czasem znamy słowo, ale nie wiemy, jak tego użyć, jak, z czym to powiedzieć.
Dokładnie, a tu możemy wiedzieć gdzie, co i jak.
Dokładnie, a tutaj już jest całość, mamy słówka, mamy zwroty, czyli dokładnie, jeśli nauczę się tego zwrotu, wiem, że poprawnie pytam o coś, tak? Czyli to jest super rzecz. Czyli kochani, dobrze, no dziękuję wam bardzo, pobawiliśmy się troszeczkę. Taki mały relaks dla nas i wracamy do pracy. Cześć! <laughs>